Cześć wszystkim, jestem Łukasz. Zapraszam Was do Centrum Ogrodniczego Jucca w Jasinie. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o roślinnych perełkach, gatunkach niezwykle rzadkich, trudno dostępnych na rynku, tak zwanych roślinach kolekcjonerskich, które są ostatnio tematem topowym. Znajdziecie wśród nich gatunki idealne zarówno dla amatorów, jak i dla wytrawnych pasjonatów tych roślin. Większość z nich zalicza się do dużej rodziny obrazkowatych, arace. Taka mała ciekawostka. Słowo to wywodzi się z greckiego aros, co znaczy użytkować, gdyż większość tych gatunków da się użytkować i uprawiać w warunkach domowych. Do aroidów zaliczamy takie gatunki jak anturium, aglaonemy, alokazje, filodendrony, monstery czy syngonium i spathiphyllum. Teraz chciałbym Was zaprosić do omówienia kilku wybranych gatunków, które mamy w naszym asortymencie. Zapraszam. Na pierwszy ogień trafia Anthurium clarinervium. Ta piękna roślina doniczkowa jest jedną z pierwszych roślin kolekcjonerskich, które pamiętają początek tego boomu na te rośliny. W warunkach naturalnych rośnie w lasach tropikalnych Ameryki Południowej i Środkowej, gdzie rośnie jako epifit, podobnie jak storczyki. Jej sercowate liście są prawdziwą ozdobą. Są koloru oliwkowo-zielonego z wyraźnie kontrastującym jasnym unerwieniem, które jest barwy kości słoniowej. Anturium to wytwarza kwiatostany, które są w formie kolby. Jednak sugeruję je wycinać, gdyż nie są one roślinie potrzebne, dodatkowo są mało atrakcyjne. Co do wymagań tego anturium, należy pamiętać, że jest to roślina absolutnie ciepłolubna. Temperatura minimalna dla niej powinna wynosić około 18 stopni. Nie znosi przeciągów, dodatkowo nie lubi przelewania. Podłoże powinno być lekkie, przepuszczalne, wzbogacone chipsami kokosowymi. Stanowisko powinno być dla niego jasne, z rozproszonym światłem. Należy unikać bezpośredniej operacji światłem, gdyż może przypalać końcówki blaszek liściowych.
Warto dodać, że te welurowe, aksamitne liście nie lubią zraszania i zamgławiania wodą. Niedawno mieliśmy w swojej ofercie Anthurium veitchii, ale wkrótce sprowadzimy je dla Was ponownie. Przedstawię Wam teraz Philodendrona gloriosum. Jest to ulubiona grupa roślinna, zdradzę Wam. Philodendrony to chyba najbogatszy w gatunki rodzaj roślinny. Glorek, bo tak inaczej nazywamy go potocznie, to absolutny must have dla entuzjastów, kolekcjonerów. Spójrzcie tylko na rozmiary tej blaszki liściowej w tej małej sadzonce. Jej sercowate, welurowe liście w warunkach naturalnych osiągają gigantyczne rozmiary. Dorastają nawet do 90 cm długości i 40 cm szerokości. Blaszka liściowa posiada dodatkowo jasne unerwienie, które idealnie kontrastuje z całością liścia. Warto nadmienić, że ten filodendron należy również do grupy tak zwanych pełzaczy, które w warunkach naturalnych posiadają kłącza, które umożliwiają roślinie płożenie się po ziemi. Dlatego powinniśmy pamiętać to w warunkach domowych, by zapewnić jej podłużną doniczkę bądź koryto, w której możemy posadzić. Wtedy kłącza mają więcej miejsca dla siebie do rośnięcia. Rosną one wtedy równolegle wzdłuż podłoża. Tutaj pokazuję to kłącze, które ucieka z doniczki i aż chce się położyć po ziemi. Opowiem Wam teraz o wymaganiach tej rośliny. Glorek nie powinien być narażony na bezpośrednią wystawę światła, dlatego idealne dla niego będzie stanowisko, gdzie słońce dociera wczesnym rankiem bądź wieczorem. Roślina ta nie znosi przelewania. Podłoże powinno być wilgotne, ale nie mokre. Glorek wymaga wysokiej wilgotności powietrza. Powinna ona oscylować na granicy 70% wilgotności powietrza. Warto będzie zainwestować w dodatkowy nawilżacz, na przykład ultradźwiękowy bądź ewaporacyjny. Co jest dodatkową ciekawostką, podobnie jak w przypadku Anthurium clarinervium, ich charakterystyczne aksamitne welurowe liście nie znoszą zamgławiania i opryskiwania. Kolejną grupą roślinną wśród kolekcjonerów są wariegaty. Chciałbym teraz pokrótce omówić te zjawisko, tak powszechne, ale nie wiem, czy dla wszystkich jest ono jasne. Czym jest właściwie wariegacja? By zrozumieć to pojęcie, należy zacząć od tego, że rośliny, które powstają w ich wyniku, nazywane są chimerami.
Te chimery powstają, gdy któraś z komórek rośliny ulega mutacji, czyli zmienia się jej materiał genetyczny w roślinie. Mogą one powstawać w wyniku spontanicznej mutacji, jak i w wyniku działania czynnika mutagennego, np. jakiejś substancji chemicznej. Gdy do tego dojdzie, roślina posiada obok siebie komórki, które mają różną, odmienną informację genetyczną. W tym wypadku są to komórki, które potrafią syntetyzować chlorofil i takie, które nie potrafią wyprodukować tego zielonego barwnika, czego wynikiem są białe przebarwienia na blaszkach liściowych. By wariegacja się utrwaliła i była stabilna, komórki powinny mutować na stożkach wzrostu. Wtedy jest szansa, że nowo wyprodukowane będą tego samego typu, czyli z wariegacją, i będziemy mogli cieszyć się ozdobnymi przebarwieniami na liściach. Po omówieniu tego zjawiska, wariegacji, przejdźmy teraz do konkretnych przykładów. Idealnym przykładem jest Monstera deliciosa variegata. Jest to niekwestionowana królowa wśród roślin w naszych polskich salonach. Nie bez powodu jej oryginalny wygląd jest inspiracją zarówno dla artystów, jak i jest też wykorzystywany w sztuce. Duże liście z głębokimi wcięciami dodatkowo są ozdobione wariegacją, czyli pstrokatymi przebarwieniami w kolorze białym. W warunkach naturalnych Monstera jest silnie rosnącym pnączem, gdzie wymaga podpórki, by rosnąć wzdłuż niej, rozwija wtedy większe, piękniejsze liście, gdy ma kontakt z podporą. Wbrew powszechnej opinii wcale nie jest to roślina wymagająca, trudna w uprawie. Cechą charakterystyczną pstrokatych roślin jest fakt, iż potrzebują one stanowiska zdecydowanie jaśniejszego, z większym rozproszonym światłem. Monstera w warunkach naturalnych pochodzi z Meksyku i Panamy, gdzie panuje na zmianę okres suszy, jak i deszczowy. Dlatego podobne warunki powinniśmy jej zapewnić w domu. Roślinę powinniśmy podlewać dopiero gdy porządnie podeschnie, tak by nie przelewać jej korzeni. Jako ciekawostkę chciałbym dodać, że monstera ta wytwarza ogromne korzenie powietrzne, które umożliwiają jej podpieranie się, przyczepianie do drzew, u nas w domach do podpórek bądź palików sizalowych. Warto nadmienić, że nie powinniśmy przycinać absolutnie tych korzeni powietrznych, tylko je zostawiać, gdyż dodatkowo wyłapują one wilgoć z powietrza.
Podłoże powinno być lekkie, przepuszczalne. Idealne dla niej będzie tak zwany bigos. Jest to specjalna mieszanka dla większości aroidów. Chciałbym Wam zdradzić swój prywatny sekret na sporządzenie takiej właśnie mieszanki. Potrzebujemy jednej porcji perlitu, jednej porcji włókna kokosowego, jednej porcji chipsów kokosowych, połowy porcji włókna podłoża torfowego, opcjonalnie humusowego oraz odrobiny węgla aktywnego, granulowanego najlepiej. To wszystko mieszamy i uzyskujemy idealną mieszankę, tak zwany bigos dla aroidów. Uchylę Wam rąbka tajemnicy. W tym tygodniu dotarły do nas Philodendron Florida Ghost i Schismatoglottis wallichii, a już niedługo pojawi się Philodendron White Wizard i Alocasia Flying Squid. Zapraszam Was do naszego centrum, byście mogli zobaczyć na żywo te rośliny i porozmawiać ze mną, z innymi ogrodnikami. My chętnie doradzimy, porozmawiamy, wymienimy się jakimiś wskazówkami. Dzięki wielkie za uwagę. Jest to dla nas nowa forma komunikacji z Wami. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, dajcie suba. Kto wie, być może będziemy się widzieć na tym kanale częściej. Do zobaczenia w Jucce.